Cześć, dzisiaj Wam pokażę mój album. Patrzcie. To jest takie coś, 55. Tutaj takie coś, potem tutaj są takie. Tutaj są takie złote, trochę złotych. Wiemy. Tutaj są takie podróby. To nie jest podróba, ale okej. Tutaj są same Pikachu, China, nie podróba. Tutaj takie coś. Zaraz przejdziemy do takich mocnych za no, 30 sekund, nie wiem, może dłużej. Patrzcie. Tutaj takie słabe, tu podróby. Wszystkie oprócz tej dwa. A, tylko są tu cztery niepodróby. A tutaj takie. Ta jest mocna w miarę. Ta też. To tutaj też trochę. To teraz kolejna strona. Takie są. Tutaj jakichś mocnych nie ma. Dalej, zaraz przejdziemy do tych takich mocnych. Tutaj są takie. To takie. Wiemy dalej. Tutaj jeszcze zaczynają takie srebrne i złote i czarne. Tutaj takie. Patrzcie. O, tutaj takie. Tu jest strasznie duży mam kart. Tutaj. Tutaj jest jedna piłkarska, bo z kolegą, kolega mi dał i się włożył do albumu. Tutaj jeszcze sobie zobaczcie, tutaj jest piłkarz. Tutaj takie coś. Tu. Teraz przechodzimy do mocnych. Zobaczcie. I tutaj się zaczynają takie mocne. Tutaj taka pierwsza mocna strona. Tutaj też strasznie mocna. Tutaj są takie czerwona, niebieska. Taka trochę srebrna, trochę nie. Zielona, kolorowa. Tradowałem z kolegą, tą też. Patrzcie na drugą. Tutaj to dwie karty tylko, bo więcej nie wkładam. Tutaj takie, dwa takie. Tu. I tutaj patrzcie. Tutaj kolejna. I tutaj już są takie mocne. Tutaj taka 660. Tutaj takie są. Tu po drugiej stronie patrzcie, taka sama, tylko że tęczowa. Tutaj dalej już nic nie ma, tylko wam pokażę energię.